Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Dzisiaj jesteśmy w Krosinie, w siedzibie sklepu dla hodowców kropka p l i tutaj dzisiaj mamy troszeczkę nietypową sytuację, bo nie będziemy prezentować produktów, a zaprezentujemy gołębie z hodowli kolegi Sebastiana Wardęgi, które były w tym roku lotowane w oddziale zero dwieście trzydzieści dziewięć Biskupiec. Tam była spółka lotowa twoja z kolegą.
Tak, moja spółka z kolegą Przemkiem Prętnickim.
Tak, i te gołębie tam bardzo dobrze poleciały, bo to jest okręg Olsztyn i tam chyba dobrze im poszło.
Także to jest tak, okręg Olsztyn, bardzo dobrze im poszło, <laughs> także fajnie.
Czyli?
Yy, czyli no mają pierwsze miejsce w oddziale Biskupiec.
A, na młode.
Yy, na młode tak, wtypowanych też mają, z tym, że nikt nie, nikt nie zamknął gębę.
Oczywiście, tak.
Także jest dwadzieścia dwa konkursy. Na ostatnim locie się praktycznie wszyscy wyłożyli. To już mieliśmy fajną pozycję, bo po dwóch lotach było sześćset trzydzieści, była pozycja wyjściowa fajna i na ostatnim locie wyłożyliśmy się, nie te typy niestety, nie?
No to niestety tak się zdarza, ale po...
No. Ale, ale ta drużynka jest, jest tak, jest, chcemy sprzedać całą tą drużynę, bo, bo na gołębie stare kolega nie ogarnie, nie, nie, lotuje, ale to była jak gdyby drużyna specjalnie nasza spółka hodowlana.
nie lotuje? Na młode, tak, no, no.
A to jest tak, że ja mu za dużo nie pomagam w tej kwestii, powiedzmy tutaj bardziej logistycznie i to jest i odległość, nie no, pomagam logistycznie, miejscem, no.
Znaczy nie tyle, co w ogóle, w ogóle nie pomagasz po prostu. Logistycznie, ale tam w prowadzeniu nic, nie?
No i materiałem oczywiście, tak, wspomagam go, bo, bo Przemek też ma dużo gołębi tam e, ode mnie, no i, no i fajnie leci, bo w sumie, w sumie co roku na, na gołębie młode fajnie leci w y, gołębiach starych, też jest w czołówce oddziału zawsze, co roku, także no, do, dobry hodowca jest, nie?
No tak właśnie, oczywiście. My tutaj zrobiliśmy zdjęcia, tu jest trzydzieści chyba dziewięć sztuk, tych trzydzieści siedem sztuk, coś, trzydzieści kilka sztuk.
trzydzieści, trzydzieści kilka sztuk. Inaczej, wszystkie gołębie, które, które przyleciały z tego ostatniego lotu są tutaj, także żaden gołąb nie został. Jest, yy, musiał spojrzeć, ale jest drugi, trzeci gołąb oddziału, lotnik oddziału, także jest
Oddziału lotnik, czyli gołębie zdobywające konkursy.
zdobywający konkursy, także ogólnie ta drużyna nasza wspólna to najdalej serię, co miała to drugą serię. Miała pierwszą, drugą, pierwszą, drugą serię.
Mhm. To teraz powiedzmy tak, po czym to są gołębie?
No to są gołębie z całego mojego gołębnika.
Czyli tam będą na pewno Rainera Pittmana jakieś.
Rainera Pittmana głównie.
To weźmy, pokażmy jednego. Pewnie nie pamiętasz po czym jest, ale chociaż pokażmy tam jednego, dwa.
Yy, od Arka Koniecznego też jeszcze te fajne samice z groszki, z tego, nie wiem nawet, bo ja muszę to przejrzeć wszystko, po prostu Przemek brał.
Mhm. Ale pokażemy. O, tu mamy na przykład.
O, to jest taki fajny gołąbeczek, białolotek, który to jest jedenaście siedemset pięć, jedenaście siedemset pięć.
Tak, bardzo ładny. Początek zero czterysta dwadzieścia pięć.
Wiem, że on na pewno miał też czołowy, czołowy konkurs miał na oddział, na którymś oddziale, bo na którymś locie będzie drugi albo trzeci oddział.
Z Hurricana będzie pewnie coś.
Tu też na pewno są gołębie, które tam gdzieś miały jedynkę, ósemki, dziewiątki, jakieś takie, takie, te, takie pozycje.
Aha, tam jeszcze powiedzmy, bo są dwa gołębie z obrączką szwedzką, ale ich nie będziemy wystawiać na aukcję, bo to jest prezent od kolegi właśnie, od kolegi ze Szwecji
Nie, to był, tak, tak, tak. One są tutaj, ale to jest prezent od kolegi Abasa ze Szwecji.
i nie będziemy ich...
I, i, i te gołębie po prostu sobie zostawię, bo kolega tutaj ten, nie?
Zostaną.
Także one bardzo fajnie wyglądają, One są bardzo fajnie.
O, zobaczmy. Jest tylko chyba jeden czerwony, a wszystkie inne były niebieskie i pstre i nakrapiane. O.
Dokładnie, no i to jest sto jedenaście siedemset dwadzieścia trzy, tego nie pamiętam, ale fajna samiczka.
Nie ma żadnych wynalazków. O. O, i tak chcę powiedzieć, takich będziemy mieli trzydzieści siedem sztuk na sprzedaż.
Proszę bardzo. Tak.
Także rodowody.
I prawdopodobnie, bo jeszcze nie mają weryfikacji, ale prawdopodobnie w kategorii A to będzie pierwsza drużyna na okręg Olsztyn. Także tam chyba jest osiem na osiem oddziałów.
Także będzie. My dla każdego gołębia będziemy mieli tutaj właśnie zdjęcie, od razu tabelę z wynikami, jakie on zdobył, bo tam na odstronie oddziału te wyniki możemy zobaczyć. Także zachęcamy wszystkich do zakupu tych gołębi. Do zobaczenia, dobry lot.
Do zobaczenia, dobry.